Po dwutygodniowej przerwie zapraszamy do obejrzenia agrowiadomości nonstop, a w dzisiejszym programie m.in. środowiska rolnicze apelują do ministra rolnictwa w sprawie sytuacji na rynku zbóż. W tym tygodniu rozpocznie się przyjmowanie wniosków o pomoc w związku ze zniszczeniem upraw w wyniku niekorzystnych zjawisk atmosferycznych. Grupa Azoty otworzyła już 20. w kraju bazę RSM. Jest to pierwsza tego typu inwestycja na terenie województwa podkarpackiego. Pierwsza połowa czerwca w skupach to spadki cen oferowanych za wszystkie zboża, rzepak oraz żywiec wołowy i brojlery kurze, w górę jedynie żywiec wieprzowy. Na zakończenie programu tradycyjny krajowy raport polowy przygotowany przez przedstawicieli terenowych Grupy Azoty. Prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych Wiktor Szmulewicz wystąpił z apelem do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego i wicepremiera Henryka Kowalczyka w sprawie sytuacji na rynku zbóż. Pojawia się przypuszczenie, że zaistniała niekorzystna sytuacja związana jest z niekontrolowanym przypływem zboża z Ukrainy, w związku z czym polscy rolnicy nie mają gdzie sprzedać zapasów ze zbiorów 2021 roku. Apeluję do pana premiera o podjęcie skutecznych działań na rzecz polskich rolników. Unia Europejska zwolniła ukraińskie zboże z obowiązujących dotychczas barier dla przepływu towarów z krajów trzecich, jednak pozostawiła możliwość wstrzymania importu, jeżeli będzie on powodował zachwianie konkurencyjności na rynku wewnętrznym Unii Europejskiej. Z taką sytuacją właśnie mamy do czynienia, że ceny polskiego zboża są sztucznie zaniżane przez nadmierną podaż zboża z Ukrainy i brak możliwości sprzedaży. Powodem apelu są różnice w notowaniach cen zboża pomiędzy cenami światowymi Matif a rynkami wewnętrznymi. Na giełdach światowych ceny zboża rosną, jednak w Polsce widoczny jest zastój, a nawet spadek cen spowodowany brakiem zainteresowania kupców polskim zbożem. Pismo dotyczące tego problemu skierował również do ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność Tomasz Obszański. NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność z wielkim niepokojem przygląda się sytuacji dotykającej polskich rolników, którzy mają trudności ze sprzedażą zmagazynowanej kukurydzy i pszenicy. Podmioty skupowe znacząco ograniczyły handel, tłumacząc się brakiem powierzchni magazynowej. Otrzymujemy alarmujące informacje od rolników, iż sytuacja ta spowodowana jest napływem taniego zboża z Ukrainy. Dlatego też mamy uzasadnione obawy, że taki stan rzeczy doprowadzi do dodatkowych spadków cen polskich wysokojakościowych zbóż, co w rezultacie spowoduje deficyt miejsc składowania tegorocznych zbiorów, czytamy w piśmie Solidarności Rolników Indywidualnych. Na piątkowej konferencji prasowej wicepremier Henryk Kowalczyk odniósł się do sytuacji na rynku zbóż. Zdaniem ministra to, co aktualnie obserwujemy na polskim rynku, jeśli chodzi o poziom cen krajowego ziarna w kontekście zniesienia ceł w eksporcie towarów z Ukrainy, to tylko czasowe zaburzenie spowodowane przez spekulacje. W ocenie ministra Kowalczyka należy zachować zimną krew i kontynuować pomoc Ukrainie.
Jeszcze 2 miesiące temu te same źródła apelowały, żeby w ogóle zamknąć jakikolwiek eksport zbóż z Polski. Teraz wniosek jest zupełnie przeciwny, ale to jest dowód na to, jak te wahania na rynku, związane oczywiście z wojną na Ukrainie, są chwilowe. Sytuację trzeba spokojnie monitorować. Jeśli zajdzie taka potrzeba, będziemy wnioskować do Komisji Europejskiej o przywrócenie ceł w handlu z Ukrainą, stwierdził podczas konferencji prasowej minister Henryk Kowalczyk. W opinii ministra podejmowanie decyzji na podstawie obserwacji kilku dni nie jest dobrą reakcją, a pomoc Ukrainie w tranzycie zboża przez Polskę będzie kontynuowana. Minister podkreślił, że trwają starania, które mają udrożnić tranzyt ukraińskiego zboża przez Polskę. Jeśli się to uda, Polska będzie w stanie przetransportować około 1,5 miliona ton zbóż miesięcznie. W przeciągu kilku miesięcy przepustowość ma się jednak zwiększyć. Rolnicy, których uprawy zostały zniszczone w 2021 roku w wyniku niekorzystnych zjawisk atmosferycznych, będą mogli ubiegać się o pomoc. Wnioski o takie wsparcie będzie można składać w biurach powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa od 16 do 30 czerwca. Z pomocy będzie mógł skorzystać producent rolny, który poniósł w 2021 roku straty w uprawach rolnych w wyniku gradu, deszczu nawalnego, ujemnych skutków przezimowania, przymrozków wiosennych, powodzi, huraganu, pioruna, obsunięcia się ziemi lub lawiny, których skutki zostały oszacowane przez komisję powołaną przez wojewodę właściwego ze względu na miejsce wystąpienia szkód oraz spowodowały na danej powierzchni upraw rolnych utratę co najmniej 20% plonu. Wsparcie przewidziane jest również do strat, które wystąpiły w wyniku suszy w rozumieniu przepisów o ubezpieczeniach upraw rolnych i zwierząt gospodarskich, której skutki zostały oszacowane za pośrednictwem publicznej aplikacji i spowodowały na danej powierzchni upraw rolnych utratę co najmniej 5% plonu. Stawka pomocy będzie zróżnicowana w zależności od wysokości szkód i będzie wynosiła 1000 zł na 1 hektar powierzchni upraw rolnych, w których wystąpiły szkody w wyniku suszy, gradu, deszczu nawalnego, ujemnych skutków przezimowania, przymrozków wiosennych, powodzi, huraganu, pioruna, obsunięcia się ziemi lub lawiny w wysokości co najmniej 60% plonu. 500 zł na 1 hektar powierzchni upraw rolnych, w których wystąpiły szkody w wyniku tych samych zjawisk atmosferycznych w wysokości co najmniej 20% i nie mniej niż 60% plonu. 500 zł na 1 hektar powierzchni upraw rolnych, w których wystąpiły szkody w wyniku suszy w wysokości co najmniej 5% i nie mniej niż 60% plonu. Wnioski będą przyjmować biura powiatowe arimr właściwe ze względu na miejsce zamieszkania oraz siedzibę producenta rolnego. Formularze wniosków z instrukcją ich wypełnienia zostaną udostępnione na stronie internetowej agencji. Tylko do 17 czerwca w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa można starać się o wsparcie na tworzenie grup producentów i organizacji producentów finansowane z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
Pomoc skierowana jest do nowych grup producentów rolnych uznanych od 1 czerwca na podstawie ustawy o grupach producentów rolnych i ich związkach. Grupy te muszą składać się z osób fizycznych prowadzących działalność jako mikro, małe lub średnie przedsiębiorstwo. O dofinansowanie mogą starać się również organizacje producentów uznane na podstawie przepisów ustawy z 11 marca 2004 roku o organizacji niektórych rynków rolnych albo ustawy z 20 kwietnia 2004 roku o organizacji rynku mleka i przetworów mlecznych. Pomoc nie dotyczy podmiotów zrzeszających producentów drobiu, wyrobów mięsa drobiowego i jego podrobów oraz owoców i warzyw. Wsparcie jest realizowane w formie rocznych płatności przez okres pierwszych 5 lat następujących po dacie uznania grupy producentów rolnych lub organizacji producentów. Limit dofinansowania wynosi 100 tysięcy euro w każdym roku pięcioletniego okresu pomocy. Wnioski wraz z planem biznesowym o przyznanie pomocy należy złożyć w oddziale regionalnym arimr, właściwym ze względu na siedzibę grupy producentów rolnych bądź organizacji producentów. Ponadto dokumenty można dostarczyć elektronicznie za pośrednictwem skrzynki podawczej ePUAP bądź nadać przesyłką rejestrowaną w placówce Poczty Polskiej. Powstała 20. autoryzowana przez Grupę Azoty baza RSM na terenie kraju. Nowo otwarty obiekt jest pierwszą taką inwestycją w województwie podkarpackim.
RSM jest to nawóz przyszłości. Zyskuje na znaczeniu z roku na rok, więc po wieloletnich analizach zdecydowaliśmy się na budowę bazy RSM w Radymnie w województwie podkarpackim. Jest to jedna z nielicznych baz w, powiedzmy, południowo-wschodniej Polsce i jedyna w województwie podkarpackim.
Nowo otwarta baza RSM w firmie Rolmech ma pojemność 2000 ton i jest wykonana w nowoczesnej technologii Witkowice. Służy ona nie tylko do przechowywania, ale również do mieszania nawozów płynnych RSM z dodatkami. Mogą to być zarówno makroelementy, jak fosfor i magnez, jak i mikroelementy, takie jak cynk, miedź, żelazo czy bor. Cały proces mieszania nawozów jest całkowicie zautomatyzowany i odbywa się bezpośrednio przed przelewaniem mieszanki nawozowej do zbiornika transportowego. Dzięki temu nie jest konieczny zakup ściśle określonych ilości wytworzonego nawozu na życzenie przez odbiorcę. W ten sposób oferta firmy Rolmech nie jest ograniczona wyłącznie do największych gospodarstw rolnych. Otwarta baza uzyskała autoryzację jedynego w kraju producenta RSM, czyli Grupy Azoty. Tego typu inwestycje poprawiają dostępność do nawozów płynnych, takich jak roztwór saletrzano-mocznikowy. Rozrastająca się sieć baz RSM w kraju jest trwającym od lat procesem o dużym znaczeniu dla Grupy Azoty.
Sieć autoryzowanych baz RSM liczy ponad 20 obiektów. To tak nowoczesnych jak ten w Radymnie to jest zaledwie kilka. Jesteśmy bardzo zainteresowani popularyzacją RSM-u w rejonach, w których ta sprzedaż do tej pory była taka niska. Baza jest narzędziem, które ma służyć przede wszystkim zwiększeniu sprzedaży RSM-u.
W 2014 roku Grupa Azoty rozpoczęła proces implementacji baz RSM. Wówczas sprzedaż wynosiła około 250 tysięcy ton nawozów w kraju.
Obecnie RSM-u w kraju sprzedaje się 600 tysięcy ton rocznie. Wzrost ten był możliwy dzięki inwestycji Grupy Azoty w infrastrukturę baz RSM oraz ulokowaniu na rynku ponad 2000 zbiorników do magazynowania roztworu saletrzano-mocznikowego. Trzeba zaznaczyć, że większość tych zbiorników trafiła do gospodarstw rolnych na terenie całego kraju. Pierwsze 2 tygodnie czerwca w skupach to spadki cen oferowanych za wszystkie zboża i rzepak. Ten ostatni tracił najwięcej. Średnia krajowa spadła o ponad 500 złotych. Traciły także żywiec wołowy i brojlery kurze, a pozytywnie na tym tle wypadł żywiec wieprzowy, jedyny, którego ceny zyskiwały. Średnia krajowa oferowana za tonę pszenicy konsumpcyjnej spadła o 66 zł, wyraźnie pod poziom 1600 zł. To efekt obniżek widełek cenowych w skrajnych przypadkach o wartości trzycyfrowe. 100 zł straciła minimalna cena dla kraju, podczas gdy maksymalna pozostała na niezmienionym poziomie. Nie zmieniła się w ostatnich 2 tygodniach także maksymalna cena dla Polski za tonę pszenicy paszowej, ale zboże to było rekordzistą spadków od ostatniego notowania. Średnia krajowa obniżyła się aż o 103 zł. Z kolei cena minimalna spadła niemal dwukrotnie więcej, bo dokładnie o 200 zł. Trend miesięczny na ponad 7,5% minusie. Na bardzo podobnym minusie znajduje się trend miesięczny średniej ceny pszenżyta. W ostatnich 14 dniach zboże to traciło dość wyraźnie. Średnia krajowa obniżyła się o niemal 100 zł. Taką wartość straciła minimalna cena dla Polski, natomiast cena maksymalna obniżyła się o 30 zł. Z kolei o 10 zł więcej straciła w ostatnich 2 tygodniach maksymalna cena dla Polski za tonę żyta konsumpcyjnego. Cena najniższa straciła natomiast 50 zł, ale wciąż wszystkie oferty są czterocyfrowe. Dokładnie o 50 zł obniżyła się od ostatniego notowania średnia krajowa, a trend miesięczny zmienił kolor na czerwony. Taką samą barwę ma trend miesięczny średniej ceny jęczmienia. W skali miesiąca zboże to straciło prawie 6%. W ostatnich 2 tygodniach średnia krajowa obniżyła się o 58 zł. W większości miejsc spadki od kilkudziesięciu nawet do 200 zł. Maksymalna cena dla Polski o 120 zł w dół, a minimalna nie zmieniła swojej wartości. W 5 z 7 województw, gdzie odnotowujemy co tydzień ceny za owies konsumpcyjny, wartości proponowane za to zboże znacznie spadły. O 50 zł obniżyła się cena minimalna, a aż 120 zł straciła maksymalna cena dla Polski. Średnia krajowa także w dół, dokładnie o 71 zł, trend miesięczny na ponad 5% minusie. Prawie 7% traci w ciągu ostatniego miesiąca kukurydza sucha. W ostatnich 2 tygodniach wartość ziarna spadła średnio o 89 zł. W większości województw wyraźne spadki, które dotyczyły również skrajnych dla Polski. Maksymalna straciła 60, a cena minimalna dokładnie 100 zł. Rekordowe obniżki dotknęły w pierwszej połowie czerwca rzepak. Dość powiedzieć, że tylko w 3 miejscach ceny mają czwórkę na początku. Spadek średniej krajowej to aż 514 zł. W skali miesiąca ponad 17%. Skrajne dla Polski bardzo wyraźnie w dół, maksymalna 460, a minimalna o 400 zł. Jedyne pozytywy w tym notowaniu to mapa cenowa żywca wieprzowego. Ostatnie 14 dni w skupach trzody zakończyły się kilkudziesięciogroszowymi wzrostami widełek cenowych. 20 groszy zyskała cena minimalna, a dwa razy tyle maksymalna dla Polski. Średnia krajowa o 18 groszy w górę, a trend miesięczny z czerwonego zmienił się na zielony.
Odwrotna zmiana, jeśli chodzi o trend miesięczny żywca wołowego, tu kolor zielony zamieniliśmy na czerwień. Wołowina traci w skali miesiąca prawie 4%. W pierwszej połowie czerwca średnia krajowa straciła 24 grosze i spadła poniżej 12 zł. Zmiany widełek cenowych w 6 województwach, w tym w Wielkopolsce, gdzie o 30 groszy spadła maksymalna dla Polski. W przedziale od 5 do 20 groszy spadały w ostatnich dwóch tygodniach ceny za kilogram brojlerów kurzych. Korekty nanosiliśmy niemal wszędzie, również skrajne ceny dla Polski w dół, minimalna o 10, a maksymalna o 15 groszy. W efekcie średnia krajowa straciła 14 groszy i mocno zbliżyła się do poziomu 6 zł.
Cześć, witam Was po krótkiej przerwie. Jak zawsze po wiadomościach zapraszam Was serdecznie na krótki raport naszych przedstawicieli terenowych z sytuacji na polach. Jako pierwszy głos zabierze Łukasz, nowy człowiek w strukturach Grupy Azoty.
Cześć, witam z Polski południowo-wschodniej, dokładnie z południa Mazowsza. Małymi krokami zbliżamy się do żniw, zboża ozime, jak i jare zostały wykoszone. Jeśli chodzi o prace, jakie były w zeszłym tygodniu, w tym tygodniu będą, zostaje uzupełnione nawożenie azotowe w kukurydzy, jeśli dawka była dzielona na dwie, oraz rozpoczęło się nawożenie dolistne mikroelementami. Trwałe użytki zielone są w tym momencie koszone, trwają intensywne prace. Jeśli chodzi o pszenicę ozimą, jest wykonywany zabieg P3. Jeśli chodzi jeszcze o opady, w zeszłym tygodniu mieliśmy opady dość intensywne w naszym rejonie. Lokalnie występowały gradobicia i tutaj proszę zwrócić szczególną uwagę na uszkodzenia roślin, ponieważ są to wrota zakażenia dla chorób, dlatego trzeba rośliny dobrze zabezpieczyć. Dziękuję za uwagę.
Sytuacja na Mazowszu znacznie poprawiła się przez to, że mieliśmy opady deszczu. Poprawiło to kondycję roślin kukurydzy, buraka, ziemniaka, oczywiście i nie tylko. Natomiast najbliższe dni będą związane z pracą głównie opryskiwacza. Będą to zabiegi fungicydowe w zbożach na ochronę liścia flagowego i kłosa. Będą to też również zabiegi fungicydowe w ziemniaku czy insektycydowe również, bo nasilenie stonki też jest coraz większe. Natomiast korzystając z tego, że kondycja roślin kukurydzy poprawiła się, warto zastosować nawożenie mikroelementowe. Szczególnie pamiętajmy o takich mikroelementach jak bor czy cynk. Rośliny dobrze wpływają na plonowanie przy zasilaniu tymi składnikami. Oczywiście łatwo też zdiagnozować niedobory magnezu. Jeśli są takowe, to też warto wykonać zabieg siarczanem magnezu.
Dobrze też stosować nawożenie mikroelementowe przynajmniej raz, a nawet dwukrotnie.
Na wschodnich rejonach kraju od kilku dni mamy przepiękną pogodę. Za mną plantacja rzepaku, która wygląda bardzo dobrze. Zresztą większość plantacji rzepaku wygląda naprawdę rewelacyjnie. W tym tygodniu na tej plantacji już nic nie będzie tutaj działane. Natomiast z drugiej strony mamy plantację grochu, która w tym momencie zaczyna kwitnienie. Tutaj musi być wykonany zabieg insektycydowy. Dodatkowo za 10 dni do 2 tygodni będą strąki na tej plantacji i ten zabieg będzie musiał być powtórzony. Za mną plantacja dyni olbrzymiej. Oprócz kluczowego zabiegu, jakim jest oczywiście nawożenie, trzeba w takiej fazie wykonać odchwaszczanie mechaniczne, a także bardzo ważne dla dyni spulchnianie gleby. Na plantacjach kukurydzy pamiętajmy, aby podać dolistnie jeden z najważniejszych pierwiastków, jakim jest cynk. Również tutaj na plantacji kukurydzy możemy myśleć o podaniu drugiej dawki nawozu azotowego. Wybierajmy formę azotu przede wszystkim amidową, która działa długofalowo, która działa osłonowo. Powodzenia!
Cześć, witam Was z Lubuskiego. W końcu konkretnie popadało. Opady bardzo dobrze wpłynęły na zboża, na kukurydzę oraz rzepaki. Pszenicę, jak i pozostałe zboża, jęczmień, żyto są już dawno wykłoszone. Niestety wcześniejsze wykłoszone zboża typu właśnie jęczmień, czy pszenżyto, czy żyto, no one tutaj już poredukowały swoje pięterka w kłosach i tutaj rolnicy już widzą, że będzie strata w plonie. W przypadku pszenic wygląda to dość dobrze. Ona załapała się właśnie na ten deszcz i tutaj rolnicy widzą potencjał plonotwórczy. Jeżeli chodzi o rzepaki, dawno już przekwitły. W tym momencie tak naprawdę trwa nalewanie do łuszczyn i czekamy na plony, które również zapowiadają się dość dobrze. Kukurydze po ostatnich opadach deszczu również podskoczyły, powolutku zakrywają rzędy. Rolnicy wykonują prace związane z jakimś nawożeniem dolistnym. Oczywiście w gospodarstwach, w których są zwierzęta, bydło, trwa koszenie łąk oraz zbiór na siano i siano kiszonkę. Pozdrawiam.
Cześć! W ostatnich 2 tygodniach w końcu dobrze popadało. W niektórych miejscach nawet, bym powiedział, pojawiły się małe podtopienia. Spadł również grad, który uszkodził w niektórych miejscach rośliny. Jeśli chodzi o plantację rzepaku, jest on w tym momencie w fazie łuszczyny. Łuszczyny się bardzo fajnie wypełniają, nasiona robią się coraz większe właśnie dzięki tym opadom. Trwa również przede wszystkim etap zabezpieczania tej łuszczyny i jeszcze co niektórzy wspomagają. Jeśli chodzi o zboża, Zboża się wszystkie wykłosiły i w tym momencie trwają przede wszystkim zabiegi zabezpieczające przed grzybem i szkodnikiem. Jeśli chodzi o kukurydzę, kukurydza się bardzo dobrze rozwija, bardzo szybko przyrasta dzięki tej bardzo fajnej pogodzie. Temperatura w niektórych dniach przekracza już 25 stopni, dochodzi nawet do 30. Również opady deszczu spowodowały, że ta kukurydza się bardzo szybko rozwija. Większość upraw, które w tym momencie mamy na polach, dzięki właśnie opadom deszczu rozwijają się prawidłowo. Nie widzimy większych problemów, jeśli chodzi o choroby grzybowe, a przede wszystkim szkodniki. Pamiętajcie, żeby zabezpieczyć plantację, ponieważ przy nadmiernej wilgoci i przy tak wysokich temperaturach, które w najbliższym czasie również będą, trzeba zabezpieczać swoje plantacje, zwłaszcza przed chorobami grzybowymi. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!
Cześć! Dzisiaj kilka słów o tym, co dzieje się aktualnie na polach na Podlasiu. Jako że kraina mlekiem płynąca, Podlasie, trwają intensywne zbiory traw, aplikacja nawozów azotowych po zbiorach traw. Kukurydze mają się dobrze, zdecydowanie po opadach deszczu poprawiła się ich sytuacja. Są w fazie od 4 do 6 liści. Gospodarstwa, które podzieliły dawkę nawożenia azotowego na dwie, w ostatnim czasie aplikowały drugą dawkę nawożenia azotowego. Aplikowane były również mikroelementy w uprawach kukurydzy. Zboża ozime wykłosiły się, zboża jare w fazie kłoszenia. Tam wykonywane były zabiegi środkami ochrony roślin, zabiegi grzybobójcze jeszcze. Po opadach deszczu też pojawiły się zachwaszczenia wtórne. Duży problem, chwasty nie wszystkie zostały pokonane, także rolnicy jeszcze próbowali walczyć z chwastami. Tutaj mówię o plantacjach kukurydzy. Rzepaki zakończyły kwitnienie, plantacje, które zostały wysiane w terminie. Mówi się o dobrych plonach, bardzo dobrze rokują, natomiast plantacje, które miały opóźnione siewy, szczególnie we wrześniu, zdecydowanie słabiej kwitły, nie mogły odbudować strat w wyniku chłodu, który mieliśmy wiosną, brak deszczu, więc tutaj już możemy mówić o dość dużych stratach w plonie. Cóż więcej, w południowej części Podlasia mamy uprawy truskawek. Nie jest tego dużo, aczkolwiek zaczęły się już zbiory w uprawy sadownicze również w południowej części Podlasia. Trwają zabiegi grzybobójcze i owadobójcze, tutaj szczególnie z naciskiem na owadobójcze, ponieważ w tym roku mamy bardzo dużą presję mszycy.
Cóż więcej, czekamy na deszcz. To, co spadło, oczywiście poprawiło sytuację hydrologiczną, jednakże jest ciągle mało tej wody, ciągle widać na polach jej niedobory. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie spadnie długo wyczekiwany deszcz przez rolników. Zobaczymy przez ten tydzień, co się wydarzy. Ja pozdrawiam gorąco. Hej!
To już wszyscy przedstawiciele opowiedzieli o tym, co dzieje się w ich rejonach. Nadszedł czas na konkurs. Dzisiaj będzie ładnie kolorowo, ponieważ wreszcie polska wieś. Może nie wreszcie, bo cały czas wygląda pięknie, ale teraz wygląda bardzo kolorowo. Moje pytanie dotyczy popularnych chwastów, które mam w ręku. Chwastów, ale musicie przyznać, że bardzo ładnych i ozdobnych. Moje pytanie brzmi, jak się nazywają te chwasty? Dla pierwszych 5 osób, które udzielą prawidłowej odpowiedzi w komentarzu, mamy leksykon nawożenia. Do zobaczenia w kolejnych wiadomościach.